Siemaneczko, ja jestem KvX, a to jest kolejny odcinek ucieczki z Elo Hell, tym razem champion, który jest najłatwiejszym championem do wchodzenia z niskich dywizji typu bronze, silver, gold i tyle razy, ile ja powtarzałem, że ten champion jest najlepszym championem do wchodzenia z niskich dywizji. Mam nadzieję, że uda mi się to wam przedstawić w tym właśnie odcinku. Życzę miłego oglądania, fajnie było, abyście zostawili łapkę w górę, strzelili suba, żeby być na bieżąco. I dzisiaj będzie streamek jak codziennie o godzinie 14 i następnie też będzie stream o godzinie 14, chyba że będą jakieś problemy czy coś, to będę dawał info na grupę. Jak coś, to macie też grupę w opisie, ale jeżeli nie chcecie, to nie musicie tam dołączać. Ogólnie gram na totalnym spontanie, więc wydaje mi się, że po prostu zbuduję Blood Razora, potem Botrka i potem po prostu Trinity i resztę będę szedł w tanka ewentualnie. Zobaczymy, czy ta gra w ogóle będzie tyle trwała. Gramy teraz na Silverach. Silver 3, 2, 1, takie są mniej więcej dywizje, już są tutaj ustawieni. Widzę, że bardzo dobra kompozycja Summoner Spelli u tego Brauma. Trzeba znaczy, biorę W na pierwsze. Można brać albo W, albo Q, aczkolwiek wydaje mi się, że W jest lepsze, ponieważ daje wam pasywnie tą taką szybciej autoatak was healuje, widzicie, to takie plus 40. To jest bardzo fajne w clearowaniu dżungli i bardzo przydatne. Ogólnie można, z tego co wiem, można maksować albo E, albo Q, ewentualnie W. Ja chyba będę maksował Q, możecie mówić, że to jest głupota, aczkolwiek na niższe dywizje będzie to dużo lepiej działało moim zdaniem niż E. Przynajmniej powiem wam tak, nie sprawdzałem żadnych buildów. O, dzień dobry panie Mastery, chyba się pan zgubił w mojej dżungli, tak? Mam nadzieję. Nie wiem, co on tutaj robi, wiem, że mi zarąbał blue buffa i trzeba go naklepać. Czyli tak, on jest teraz na swoim redzie. Co robimy? Biegniemy jak najszybciej na jego reda. On jest bez smite'a, ja jestem bez smite'a. Aczkolwiek on może mieć smite'a. On robi ganka na topa, to wiecie, co ja zrobię? Zakampię się na jego redzie i go napierdzielę. Troszkę mocno na twarz, w ogóle nie wiem, dlaczego on tak zagrał. Ale czekajcie, czy on tutaj idzie? Będzie szedł tutaj. To patrzcie, zużyję to, żeby on miał ucieczkę ode mnie. Poczekamy sobie tutaj, on będzie gdzieś szedł tutaj, więc wydaje mi się, że jestem w stanie go zabić. Aczkolwiek on gra z flashem, ja też gram niby z flashem. Ja mam smite za 20 sekund, on może to robić. Aczkolwiek nie jestem pewny. Jolo. On robi to, jestem tego prawie pewny, że on to robi. Dzień dobry. No, chyba się zabiłeś, kolego. Albo nie. Powiem tak. Kumplu, przez to twoje W zmarnowałeś więcej czasu, niż byś zyskał. Więc powiem tak. Byłeś w głębokiej dupie, ile mogę tak powiedzieć. Powiem tak, jakaś szybka pomoc albo coś. Dobra, wiecie co? Biorę po prostu mu reda. Skąd mam w ogóle? A nie, ja miałem swojego reda i... Przepraszam bardzo, nie wyłączyłem Roma. Napisałem do grafika, więc bardzo serdecznie pozdrawiam.
Dobra, i wiecie, co teraz robimy? Gnoimy tego mastera. Czekamy w tym krzaku, aż on tutaj podejdzie. Jak on tutaj podejdzie, znowu go napierdzielimy. O, znowu oczywiście rozwalamy roślinkę, żeby nie ucieczki przede mną. Ewentualnie możemy... Ktoś tu na pewno będzie szedł. Ja strasznie, strasznie cheezuję w tym momencie, ale powiem tak. To są brązy, więc nie jest takim złym pomysłem to robić. Tu gdzieś jest... O, dzień dobry. Czy aż klatka przeminie, albo nie, wiecie co? Po prostu niech Lux go napierdzieli. Flash no tam, dobra. Mamy go. Ja już mam E za 2 sekundy. On może uciekać w dół, jeżeli będzie uciekał w dół, to tak czy inaczej go dogonimy. A, chyba jesteś głupi, uciekniesz tutaj. To się zabiję. Nie miał ucieczki. Mógł flashować tutaj, bo ja na przykład nie miałem swojego E, a Lux zresztą miał swoje summonery, więc tak często byśmy go zabili. Ale no powiem tak, to był jeden z najgorszych flash, jaki mógł zrobić. Już lepiej, aby nie flashował, bo tak często on był martwy, a flash no jest bardzo przydatny. W ogóle strasznie cheezuję tutaj. Nie chcę za bardzo, chcę go tylko obić, żeby Nasus miał darmowe CS-y. Bo tak często się wylifestyle'uje na kampach w dżungli i on dostanie trochę po twarzy, Nasus ma tutaj darmowe CS-y. A, agresywnie gra. No to przyjdę się tam zaraz. I w ogóle ta gra, mam 7 CS-ów, nigdy tak nie miałem chyba w tej minucie 7 CS-ów w dżungli. Dlatego, że cheezuję, cheeserka ogólnie, o ile można powiedzieć tak cheeserka, polnglish, jak to mówią. To jest coś takiego, że po prostu zamiast farmić, chcecie jak najbardziej zniszczyć przeciwnika. Jak chcecie najbardziej zniszczyć przeciwnika, na przykład nie dajcie mu farmić, zabijacie go i tak dalej, jakby tracąc wasze CS-y w dżungli. Tak mówię od razu właśnie, maksuję Q, bo wydaje mi się, że w miarę spoko na te niższe dywizje to straszny damage ma. Nie mówię maksować E, aczkolwiek powiem tak, to tak strasznie dużo nie zmienia w clearowaniu, no za dużo damage'u nie ma i za bardzo przydatny na gankach nie jest. To jest tak naprawdę do skoków. Zmienia się niby ten cooldown, zmienia się slow, jaki to daje? To daje slow, tak? Tak, slow, no poza tym naprawdę nic, więc teoretycznie można, jak maksujecie Q, to macie jakby większy burst, no, quality gank na bocie, podoba mi się bardzo serdecznie. Mistrzowie silverów. Co oni robią? Co oni robią? Kurde. <laughs> What the fuck? Nasz bot sobie zarąbał w ogóle dwóch na trzech na bocie, nie wywalając się na najsik. A powiem tak, za dobrzy enemy nie są. O, zabili trzech, no to pięknie. Zabili trzech na ganku, to mi się podoba. To się nigdy nie zdarzy, naprawdę. Ogólnie właśnie jak robicie golemy, bardzo fajne jest, jak używacie E na tym, ponieważ jedno wasze E zabija wszystkie te małe golemy, a te małe golemy są dosyć irytujące. I możecie się zdziwić, ale one dosyć dużo biją, jeżeli macie na przykład złe runy, złe masterki, albo w ogóle nie macie run, to naprawdę one potrafią wam nie przypierdzielić. Dlatego dosyć ważne jest, żeby Żeby o tym pamiętać, że jest taka opcja, że możecie po prostu użyć E i bierzecie wszystkie małe golemy. Dobra, wezmę to. Pójdę na reda, pójdę od razu na mojego blue, ewentualnie pójdę na blue tego mastera, aczkolwiek jego blue jeszcze nie będzie. Ponieważ on zrobił mojego blue, poszedł na topa, poszedł na golemy, wywalił się i poszedł na bota, więc jego blue, no będzie tak gdzieś za półtora minuty. On może być na moim blue buffie. Szczerze, jak gram Xinem i jak wygrać Xinem, to jeżeli wam ktoś weźmie blue, to naprawdę nie ma żadnej różnicy, bo many to on praktycznie nic nie bierze. A poza tym CDR za bardzo wam nie są potrzebne, ponieważ wasze Q resetuje wasze E, to się zbija tam cooldown. Więc to naprawdę doskok, jak będziecie mieć, jest zawsze taki sam. Ewentualnie, ja pamiętam, jak zawsze, chyba mówię dużo razy ogólnie i ktoś mi chyba już tak mówi, więc postaram się mówić mniej ogólnie. Więc jak grałem kiedyś Xinem, to pamiętam, że strasznie lubiłem maksować W. Dodatkowy attack speed na Xinie jest bardzo fajny, aczkolwiek jest to chyba najsłabsza opcja do maksowania. Aczkolwiek Xin to jest taki champion, którym po prostu możecie robić co chcecie i tak będzie zabijać. Bo w lecie po prostu klikacie N na przeciwnika, odpalacie W, odpalacie Q i zabijacie. Ja pokazywałem wczoraj na live, czy po prostu uderzacie w klawiaturę wszystkie możliwe przyciski i zabijacie. A, nie muszę flashować. Ja chciałem klikać flasha, bo myślałem, że będzie biegł w górę, a pobiegł jednak w dół. Aha, no piękne. Kocham tego Nasusa. Tak cię bardzo kocham, że ci aż CS-y wezmę. Powinniśmy to puszować, aczkolwiek. Co tam? No gra jest wygrana, 9-0, mój team bardzo fajnie gra. Powiem tak, to jest chyba jeden z najlepszych teamów, jakie miałem w ucieczce z Elo Hell, więc jest tak spoko. Ogólnie jak już sobie wybieram czempiona, jakiego by nagrać do ucieczki z Elo Hell, to kurde już mam coraz mniej wyborów i nie wiem, czy by tej serii nie kończyć, czy na przykład nie wiem, czy w tej serii robić jakiś AP Yasuo, czy coś. Czy po prostu zacząć nową serię z takimi niestandardowymi pikami. Bo właśnie jest tu chyba, to jest 40, 39 albo 40 odcinek, 39 to jest chyba. Patrzcie, co robię. Insek. Widzicie, jaki bóg inseków? Bardzo fajna rzecz, ogólnie trzeba pamiętać, że jak... Znowu powiedziałem ogólnie, ale whatever. Puszuj, puszuj, ziomek, on tepnął. Darmowy turret, to turret jest bardzo ważny. Jak użyjecie flasha, znaczy nie, nawet jeżeli nie użyjecie flasha, po prostu jak klikniecie R, nie uderzając przeciwnika przed tym, to odrzucacie go, a jeżeli chociaż raz go uderzycie z jakiejś umiejętności, to go nie odrzucacie, zadajecie damage, on zostaje w miejscu.
Easy it's for you, I have no jungler. No bo troszkę go zgnoiłem, jeśli mam być szczery, ale no taka prawda, przykro mi. A tego Xin jest po prostu potworem. Xin na drugim levelu jest w stanie zabić każdego. To naprawdę. Nawet szczególnie na trzecim levelu, bo na drugim levelu będziesz miał Q. Będziecie mieli, tak powiem. Q i W. Teoretycznie możecie jeszcze sobie wziąć E, na przykład jak będziecie robić write'y drugie, red write'y, to spoko jest wziąć E na drugie. Ten typ troluje chyba. O, polecam Xina, bardzo trudny champion. Xinem jesteście w stanie wyjść nawet do diamentu bez żadnego problemu. Więc Xin give Nasus kills. Why? It is 13-0. We will win in 5 minutes. Wygramy za 5 minut, gościu mówi, że mu killa oddawał. To fajnie. Ogólnie lecę pod full ten. Ale tylko nie tak, tylko sobie wezmę jednego longsworda. Kurde, nie pamiętam, o czym mówiłem. Przy tym jak zabiłem Singeda. Jak coś, to wam napiszę w komentarzu. Mówiłem chyba o tym, jakie niestandardowe piki, bo ogólnie no nie mam już za bardzo czym do nagrywania. Więc zobaczymy, jaka seria będzie kolejna ogólnie. Przepraszam znowu ogólnie, ale tak jakby nie wiem. Jak się wstaje i się idzie nagrywać, to się za bardzo nie myśli. I mogę się powtarzać dużo razy, więc przepraszam za to. Mam nadzieję, że za bardzo nie przeszkadza. I wracając do mojej myśli, to prawdopodobnie będę dzisiaj... O, dzień dobry. Będę dzisiaj nagrywał z Ripsem. Pierwszy jakby cross na moim kanale. Tak naprawdę cross to już był, w sensie na jego kanale. Na moim kanale będzie to chyba pierwszy wspólny odcinek, więc coś nowego. Mam nadzieję, że się spodoba. Będzie to prawdopodobnie jutro wrzucone. Zobaczymy. Ogólnie będę chciał grać na moim Smurfie. Na Smurfie udało mi się bić 30 level. Więc to jest naprawdę git, ponieważ jak... Co to była za słaba muzyka? Uuu, patrzcie na to, zabity z E. Albo inseka mu zrobię. Pyk. Co? Chodź tu, gościu. Nie, ja się wywalę. Muszę odejść. Creepy muszę wziąć ten i go zabiję. Albo go nie zabiję. Jak się wywalę, to odinstalowuję grę. Ho, jo! <laughs> Mógłbym na spokojnie ograć, ale no, gościu nie jest za mądry, więc... Aczkolwiek ja też nie jestem za mądry. Moja R-ka tak mało bije. Myślałem, że go zabiję na R. A jednak nie. Będę musiał grać na swoim Smurfie, ale wiecie, co jest najgorsze, że mam tam 7 czempionów, potrzebuję mieć 20, żeby grać rankedy, więc prawdopodobnie dzisiaj jest wtorek, czyli dzisiaj i jutro prawdopodobnie jeszcze będziemy grać na tym Smurfie z wami. Gierki z wami, potem będą jakieś rankedy na OS-ie, zobaczymy.
Ponieważ no chcę już wbić jakby całą możliwość do grania. Wszystkie czempiony będą resztę za 450, bo mam kupionego Renektona, Fiorę, Nidalkę, Lisina. Ewentualnie Elbena mi da, jeżeli będę chciał iść. Naprawdę te 5 czempionów mi wystarczy do wygrania gry. Ewentualnie jeszcze jakiegoś AD carry bym sobie kupił. Aczkolwiek mam Tristany, więc Tristan też mogę jakoś zagrać na tych niższych dywizjach. Ale nawet, wiecie, wam powiem, że nie wiem, czy jest nawet 13 czempionów 450, ale chyba powinno być, bo nawet więcej chyba, coś koło 20 powinno być tych czempionów, bo nawet więcej. Nie wiem, nie śledzę tego, ale to mi się wydaje, bo skoro jest tam 130 czempionów, jest 450, 1300, 3104, 800 i 6300, tak podzielimy 140, bo tak plus minus jest tyle czempionów, jest 130 ileś chyba. To wychodzi nam, że na jedno wychodzi prawie 30 czempionów, więc 25 można jakby dać, że jest niby 125 czempionów. Tak można niby uznać, w sensie ja zaokrąglam, ale tak samo nie ma tyle samo czempionów za daną kwotę, dlatego tak jakby spekuluję, nie mówię jak dokładnie ile z tych czempionów i obliczam. Bo pierwsze, za bardzo mi się nie chce, a po drugie no nie ma tyle samo czempionów w danej ilości. Aczkolwiek chyba za 3100 jest najmniej. Ale wiecie co, sprawdzę to po odcinku i wam powiem. Ponieważ nie jestem pewny, bo jak zawsze jak wchodzą nowe czempiony, to jakiś czempion spada o jedno. Więc nie wiem, zobaczę to. Nie będę tutaj spekulował za bardzo. Przejdźmy do gry. Dzień dobry, proszę pana, nieładnie tak. Nie szanuję za to. Za to musi się pan udać do cmentarzu. Bo nieładnie strzelać w mego grąpa. Jakby mi pan go wziął, to bym się zdenerwował. Czy nas jest w stanie ich zabić? No jest. No spokojnie. No sfidowany Nasus i tyle. Nawet gość nie jest sfidowany, tylko nawet te asysty mu dużo dają, plus te darmowe staki, które mu walczyłem na linii. I agresywny Braum. Ja się go nawet nie boję, gość w ogóle damage'a we mnie nie ma, mogę po prostu patrzeć, tak się bierze turet. Dobra. Jeszcze ja bym miał maestro, ja bym pokazał. Mam maestro? A mam. <laughs> Tak się bierze turety, jak Braum wam przeszkadza, jest. Wiecie, że jest sam. Szczerze tam moja R-ka strasznie, ale to strasznie mnie obije. Jak była ta akcja z Veigarem, to myślałem, że go nie zabije, ale na szczęście się udało. W ogóle 0-4-0 Master. Naprawdę, Xin to jest taki champion, który nie da się praktycznie przegrać rankeda. Jak przegracie Xinem rankeda, to albo gracie bardzo słabo, ale mieliście naprawdę słaby team, który przegra na wszystkich lane'ach i nie jesteście w stanie wykierować. A powiem wam tak, tak czy inaczej bym taką Vayne na przykład z mojego teamu zabijał na 3 autoataki.
3, 2, 1, chodź tu. Nie mam doskoku do niego niestety. Dobra, po prostu będziemy puszować mida. Dobra, co do bazy i tyle. 7-0-1 całkiem fajnie. Kończmy giereczkę i tyle. Nie wiem, czemu nie dają FF, bo tego się już nie da wygrać tak naprawdę. Dobra, lecimy. Wada JR, więc attack speedu. Xin w miarę bardzo polega na attack speedzie, więc bardzo fajne jest wziąć takie 3 itemy. I takie 3 itemy tak naprawdę zniszczą przeciwników. Potem możecie iść pod full tanka, tak czy inaczej będziecie mieć potężny damage. Nawet jeżeli nie macie AD, to macie strasznie dużo attack speedu i ten damage z Ultrazora, jeżeli kogoś zesmajtujecie. Plus procentówkę z Botrka, to jest naprawdę pogrom. Ewentualnie jeszcze jakieś Guinsoo możecie dorzucić i jakiś jeden defensywny item. FF, surrender, FF. <laughs> Nie wiem, czy mi dają FF, bo powiem tak, tego się już nie da wygrać. Ja zabijam praktycznie na 4 auto ataki Singeda. Tanka, który po prostu powinien być nie do zabicia. Tylko dlatego, że mam Botrka. No, puszczymy mida i kończmy. Ewentualnie Heralda moglibyśmy wziąć. Dobra, inhibitor, potem rotate na bota. Bierzemy drugi inhibitor i powinno być spoko. No naprawdę z tymi CS-ami możemy skończyć, ale żeby być pewnym, to weźmy po prostu bota. Tak jakby z dwoma falami minionów powinniśmy skończyć bez żadnego problemu. Czekaj, jak kurde oni grają. Weźmy to, weźmy to, weźmy to. Lol, rzuci mnie w klatkę. Zabijcie go. <laughs> Flash to kurde, żeby mnie zabić. No cóż, nie wyszło. Lol, dużo mi uderzył do ataku. Ja spodziewałem się. No cóż, feeduję w tej grze. Nie skończą po prostu. Bijcie to i koniec. Lol, wywaliło się. Albo weź po prostu dwa inhibitory i miniony sobie będą w stanie skończyć, bo z ich teamem raczej dobrego outpushu nie mają. Więc to jest w tej minucie powinien po prostu skończyć. Albo po prostu chodźmy midem i tyle. No, szczególnie jakby jeszcze inhibitor, to z trzech wave'ów będą wlatywały do ich bazy i tyle. Jesteśmy strasznie do przodu, jak jesteśmy strasznie do przodu, to no po prostu nie mają jak wrócić do tej gry.
Ten master jak goni tą Lux. <laughs> Jeszcze go wyjaśniła. Powiem tak, mój team bardzo ładnie zagrał. Jestem z nich nawet dumny. Mówię, najlepiej, jeden z najlepszych teamów, jakie miałem w ucieczce z Elo Hell. A, najsik. Podobało mi się to. Dobra, kończmy grę. 19-minutowy odcinek. Przepraszam wszystkich, jeżeli chcieliście dłuższy, ale no po prostu Xin. Po prostu robicie tak i zabijać. Tyle. Taka logika grania Xinem. Nawet nie biję tych CS-ów, żeby sobie poprawić KD, tylko kończmy grę. Mam nadzieję, że się podobało oraz że widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Do jutra, bądź na streamku. Cześć!